Niedawno wróciłam z kolejnej kulinarnej podróży. Próbowałam w Szwajcarii paru tamtejszych dań, jednak najbardziej urzekł mnie placek ziemniaczany, czyli rosti. Rosti jest to placek ziemniaczany, który w Szwajcarii jest robiony tylko z ziemniaków, z przyprawami. Smażony jest na maśle klarowanym. Rosti to danie narodowe Szwajcarów i można też takie placki kupić gotowe. Ja też zaopatrzyłam się w takie placki, bo chciałam spróbować, jak oni go doprawiają. Ten placek, który właśnie trzymam w ręku, jest bardzo prostym składem. Są tutaj tylko ziemniaki, szwajcarski ser, przyprawy i odrobina soku z cytryny. Ale dzisiaj nie idziemy na łatwiznę. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób przygotować taką potrawę w domu. Nazywam się Katarzyna Kosowska. Jestem dietetykiem klinicznym. Uwielbiam podróżować i gotować, odtwarzając potrawy poznane w czasie podróży. Bliska jest mi filozofia zawarta w chińskim przysłowiu, które brzmi: to, czego nie wydasz na kucharza, wydasz później na lekarza. W swojej pracy zachęcam do wprowadzania zdrowych nawyków żywieniowych i mądrej suplementacji. Zapraszam Cię do mojej kuchni. Przedstawię w niej przepisy, które sama stosuję i potrawy, którymi karmię swoich bliskich. Jeżeli zaprezentowane przepisy przypadną Ci do gustu, to zostaw polubienie, komentarz i udostępnij to wideo. A jeśli masz pytania dotyczące dań lub suplementacji, napisz je w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Podstawowe rosti, jak powiedziałam wcześniej, robimy z ziemniaków z przyprawami i smażymy taki placek na maśle klarowanym. Więc potrzebne nam będą dzisiaj ziemniaki, które wcześniej ugotowałam w mundurkach, ale bardzo krótko, około dziesięciu minut, żeby nie były zbyt miękkie. Do tego mam sól, pieprz, gałkę muszkatołową, którą świeżo zetrę. Wymieszam to ze startymi na grubych oczkach ziemniakami i tak usmażę placek. Placki rosti podawane są w Szwajcarii z różnego rodzaju dodatkami. Można je oczywiście jeść same, ale często na śniadanie podaje się je z jajkiem sadzonym, a na obiad z różnego rodzaju mięsami, chociażby na przykład z gulaszem.
Ja dzisiaj podam mój placek z jajkiem sadzonym, ale to będzie jajko sadzone po hiszpańsku, czyli smażone na oliwie z oliwek. Do tego dodam jeszcze szpinak, który będę króciutko mm, smażyła z czosnkiem, solą, pieprzem i również z gałką muszkatołową. Zabieram się do pracy. Najpierw zetrę ziemniaki na tarce na grubych oczkach, wymieszam je z przyprawami i usmażę na patelni na maśle klarowanym z obu stron. Oczywiście ilość przypraw zależy od Waszych smaków. Jeżeli na co dzień nie używacie gałki muszkatołowej, to ostrożnie ją dozujcie. Ja lubię, jak jest wyczuwalna w potrawie. Teraz na patelni rozgrzeję masło klarowane, na które wyłożę naszą masę ziemniaczaną. Uformuję z niego, z niej taki cienki placek na powierzchni całej patelni. Z jednej strony smażymy placek około sześciu do ośmiu minut. Na początku gaz jest większy, ale później musimy go troszeczkę zmniejszyć. Następnie placek przewracamy na drugą stronę i smażymy kolejne sześć osiem minut na złoty kolor. Placek się smaży, a ja teraz opowiem Wam o witaminie C. Często zapominamy, że w ziemniakach mamy sporo witaminy C. W młodych ziemniakach znajdziemy jej najwięcej, ale nie tylko w nich. Nie tylko w tych, które kupujemy na początku lata, ale też w tych, które na początku, kupujemy na początku jesieni, zaraz po wykopkach. Więc teraz jest najlepszy czas na rosti. Ziemniaki im dłużej leżą, im dłużej, więcej czasu mija od zbiorów, tym tej witaminy C w ziemniakach jest mniej. Dodatkowo obróbka termiczna powoduje, że witaminy C w ziemniakach jest jeszcze mniej. Witamina C jest wrażliwa na temperaturę. Również szpinak, który mam dzisiaj do mojego placka, ma sporo tej witaminy, ale poddany obróbce termicznej straci ją. Bez witaminy C ludzki organizm nie może właściwie funkcjonować i nie chodzi tylko o dobry wygląd wynikający z tego, że witamina C jest niezbędna w procesie powstawania kolagenu w naszym organizmie. Witamina C wspiera też odporność. Jej odpowiednia podaż zapobiega infekcjom.
A jeżeli dopadnie nas jakiś wirus, to witamina C powoduje to, że skraca czas powrotu naszego organizmu do zdrowia. Badania wskazują na to, że witamina C sprzyja, mówiąc w uproszczeniu, likwidowaniu komórek nowotworowych. Witamina C dba również o układ krążenia. Ułatwia przyswajanie żelaza i uczestniczy w procesie tworzenia czerwonych krwinek. Yy, witamina C wpływa też na uszczelnienie ścian naczyń krwionośnych oraz hamuje utlenianie cholesterolu, tej frakcji L D L. Tym samym obniża ryzyko wystąpienia zmian miażdżycowych. Pamiętając o tym, by w diecie było możliwie dużo składników, które dostarczają witaminę C, musimy wziąć pod uwagę to, o czym mówiłam wcześniej, czyli o obróbce warzyw i owoców, głównie o obróbce termicznej. Surowe owoce i warzywa oraz kiszonki powinny być stałą częścią naszej diety. Ale jeżeli nie macie pięciu porcji warzyw dziennie, a porcja to około sto gramów, to sięgnijcie po sprawdzoną witaminę C. Witamina C Colway jest pozyskiwana z, z ekstraktu gorzkiej pomarańczy i z nasion kiełkującej gryki. Z dwóch bardzo dobrych źródeł. Ja sięgam po nią każdego dnia i Wam też polecam. Placek w dalszym ciągu smaży się na jednej stronie. W międzyczasie przygotuję szpinak. Ja mam dzisiaj mrożony, więc, y, takiego, y, go użyję. Jest już lekko rozmrożony, y, więc, y, wezmę oliwę, rozgrzeję ją na patelni, na tym podsmażę szpinak, dodam czosnek i przyprawy. I będzie gotowy. Czas na ostatni element mojego dania, czyli na jajko sadzone. Zrobię je po hiszpańsku, czyli usmażę je po prostu na oliwie z oliwek. Najpierw trzeba rozgrzać patelnię, dodać oliwę z oliwek, dość sporo. Następnie wybijamy na tą oliwę jajko. Tylko róbcie to ostrożnie, bo może, y, ta rozgrzana oliwa lekko pryskać. Następnie przyprawiamy i czekamy, aż się usmaży. Takie jajko później wyciągnę i odsączę na papierze, żeby zebrać to, ten nadmiar, e, tłuszczu.
Jest pięknie przyrumienione hiszpańskie jajko. Wszystkie składniki dania są gotowe, więc można podawać. Całość przyozdobię ostrą papryczką. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o takiej formie placka ziemniaczanego.